Cześć! Dzisiaj chciałam Wam przeczytać ostatnie ćwiczenie, które zrobiliśmy na warsztatach dla każdego w Macondo. I to była zawijanka, czyli pisaliśmy wiersze wspólne, a później z tego powstawał wiersz prywatny każdego z nas. Więc zawijanka, czyli wiersz wspólny, który powstawał z, od, moich, od mojego wersu, brzmi tak. Ciekłe i stałe minuty, krople łzy. Nie ma gdzie to wszystko wsiąknąć, więc wsiąka nam w podeszwy butów, gdy się przechadzamy. Mimo że z drugiej strony ściekają po mnie strugi, przemakam emocjami. Coś tam niby czuję z tego powodu, ale nie wiem co, bo, jak to ta, bo ja to tak wszystko naraz. Chcę oddać ci ten ciężki wór, odnaleźć miejsce, czas i oddychać bez tlenu. Wszystkie zapętlone łańcuszki, zasupłane sznurówki nagle dają żyć, jakby ten deszcz wskazał mi drogę przed siebie. To był wspólny, a teraz będzie mój, który ze wszystkich zawijanek odczytałam e, moje wersy i tytuł, nadałam mu tytuł Okno było otwarte. Ciekłe i stałe minuty, krople łzy. Pod ich wpływem rozmazują się słowa, rozpuszczają myśli jak cukier w szklance. Wychodzę na deszcz nasiąknąć na zapas, poczubki snów. Wtedy w ruchu widzę przyszłość, każdy gest. Każda droga prowadzi do następnej i zawsze, kiedy się nie spodziewam, trafiam w punkt przecięcia. Wszystkie zapętlone łańcuszki, zasupłane sznurówki nagle dają żyć, jakby ten deszcz wskazał mi drogę przed siebie. I takie rzeczy między innymi robimy w Macondo na warsztatach dla każdego, poetyckich. I tym sposobem chciałam Was dzisiejszym nagraniem zaprosić na kolejne warsztaty, które będą dziesiątego kwietnia, w czwartek o godzinie siedemnastej w Macondo. Może przyjść każdy. Trzymajcie się. Dobrego dnia. Cześć.